Uwagę swoją, że oprócz pokrewnej sobie braci dziennikarskiej chciałbym serdecznie zwrócić uwagę na nieprzypadkowo tutaj znajdującą się ekipę, która zajmuje się zawodowo sportem, a to wszystko z uwagi na to, że współwłaścicielem tego miejsca jest stojący tutaj wśród nas w brązowym garniturze Sebastian Mila. Wpadnij choć na chwilę, wszak masz tu Sebę Milę.
Wodą święconą. Od właścicielki poczynając, żeby tu się dobrze działo na święta Bożego Narodzenia, na cały zbliżający się Nowy Rok, żeby wszyscy tu przebywający byli zawsze dobrzy, szczęśliwi i zadowoleni wraz z właścicielami. Tego całym sercem życzymy.
Witam serdecznie. Bardzo się cieszę, że dzisiaj mogłem otworzyć restaurację wraz z moją wspólniczką, panią Anią Labudą i oczywiście z moją mamą. Jest to dla mnie szczególny dzień. Będziemy starali się jakby trafić w potrzeby naszych klientów. Mam nadzieję, że każdy klient znajdzie coś tutaj dla siebie. Jest to otwarta restauracja tak naprawdę dla każdego. Będzie można tutaj zorganizować wiele licznych, dużych imprez. Jest to duże pomieszczenie. Zaczynamy od Sylwestra. Sylwester jest dla nas teraz szalenie ważny. Chcemy wystartować z dużego stopnia, więc mam nadzieję, że nam się uda. Tylko mogę zaprosić serdecznie teraz do przybywania. Mam nadzieję, że kiedyś wspólnie razem usiądziemy i wspólnie coś zjemy. Pozdrawiam serdecznie.